Yu-Gi-Oh! Jest oficjalnie emitowany w telewizji Pols. Zaraz co?
Cóż za cudowny dzień! Nie pamiętam już, kiedy ostatnim razem tak dobrze myślałem o życiu.
Tristan.
Słyszeliście to? Ptaszki ćwierkają. Czyż to nie piękne?
Tristan.
To jedna z tych rzeczy, dzięki której cieszę się, że żyję.
Zaraz umrzesz, Tristan.
Hej, czekajcie chwilę. Kto chciałby zagrać w Monopol?
Tylko jeśli będę mógł grać psem.
Ja zawsze jestem psem!
Okej, to będę autem.
Ja zawsze jestem autem!
No dobra, to będę wkurzającym kretynem.
Ja zawsze jestem wkurzającym kretynem!
Żałuję, że nie jestem już ślepa.
Ja zawsze jestem ślepy! Ja zawsze jestem czołówką!
Tristan.
Drzwi znają moje imię.
Otwórz mnie.
A co się stanie, jeśli cię otworzymy?
Znajdziecie się w świecie niekończących się tortur i bólu. Kucyków.
Mamy gdzieś twoje kucyki.
Kucyki! Kocham kucyki!
Ceridi, nie!
To nie wyglądało jak kucyk.
Musiałaś go przestraszyć.
Ta, ja tego nie kupuję.
Otwórz mnie.
Możemy pojeździć na kucyku?
Tak.
Tristan, on nas zabije.
Ale Dug, jazda na kucykach.
Nie ma tam żadnych kucyków.
Kucyki! Kocham kucyki!
Ceridi, nie!
Ha?
Pozdrowienia, niższe formy życia! Jestem Mecha Nesbitt, szef Wydziału do Spraw Produktów Polsatu. Kontroluję oś horyzontalną i wertykalną. W porównaniu ze mną jesteście niczym.
Nie jesteś kucykiem.
Zaprzeczam, jestem robotem.
To nawet nie jest robokucyk, nie możemy się na nim przejechać. Co za syf.
Ale możemy go przelecieć.
Wasza trójka to moje najmniej opłacalne postacie w całej serii. Kiedy zdobędę wasze ciała, zamienię was na lepszy model z akcesoriami odpowiadającymi obecnym trendom, jak okulary i deskorolki. Pełne wigoru. To się podoba dzisiejszym dzieciom. Wasze figurki będą się sprzedawały całymi trakami.
Nigdy to ci się nie uda, Nesbitt! Zaraz, czy będziemy mieli chwyt kung fu?
Nie.
Nigdy to ci się nie uda, Nesbitt!
Inicjuję fazę pojedynku. Jeżeli którekolwiek z was spróbuje pomóc innemu, przegracie z kretesem i doczekacie się swojej przedwczesnej, wirtualnej śmierci. Śmierci. Śmierci.
O mój Boże! Myślę, że Dug się spierdział.
Tristan, przecież ja nigdy Wcześniej nie grałam w tą grę.
Nic się nie martw, Serenity, to dokładnie granie w kościane potwory lochów.
Wcale, że nie!
Ale w to też nigdy nie grałam.
Ach, oboje jesteście idiotami!
Starszy bracie, ja nie chcę być na Tatooinie. Ludzie jeszcze pomyślą, że jestem Jawą.
Cudo! To wygląda jak stare laboratorium badawcze Nesbitta. Ale jak to możliwe? Zamknąłem to miejsce wiele lat temu. Ui, zamykam twoje laboratorium badawcze, Nesbitt.
Panie Kaiba, błagam, by pan to przemyślał!
Bra.
Ale obiecał pan to przemyśleć!
Oczywiście. Miałem zamiar wyremontować budynek zaraz po zamknięciu.
Ale dlaczego
Przemyślałem to.
Serenity, pojedynek się nawet jeszcze nie zaczął.
Nic mi nie jest, Tristan. Będę słuchać twoich rad i wszystko będzie dobrze.
Co? Ale jestem dziki w tą grę.
Mówiłeś, że nauczyłeś Yugiego wszystkiego, co wie o potworach pojedynków.
Nigdy tego nie powiedziałem.
Co ci się najbardziej podoba w pociągach, Tristan?
Cóż, szczerze mówiąc, muszę ci wyznać, że nauczyłem Yugiego wszystkiego, co wie o potworach pojedynków. W swojej obronie byłem przekonany, że byłaś kompletnie ślepa. To jakby pogarsza tą sprawę, prawda? Przy odrobinie szczęścia wciąż jesteś ślepa i ujdzie mi to na sucho. Jesteś już ślepa?
Nie!
Cholera, znaczy hurra!
Właśnie dlatego roboty są znacznie lepsze od ludzi. Wasze emocje zawsze będą wam stać na drodze. Również mam pięści z napędem rakietowym.
O, bez jaj, on nie ma pięści z napędem rakiet. Cofam, co powiedziałem.
To chyba najgorszy trójkącik, w jakim kiedykolwiek brałem udział.
Nie, musimy wydostać się z tej jaskini. W przeciwnym razie zaatakują nas nietoperze pedały.
Joey, nie miałeś na myśli nietoperzy wampirów?
Nie wiem, co powiedziałem.
Teraz zaatakuję dziewczynę!
O nie! Zaraz zaatakuję Duka!
Zaprzeczam. Powiedziałem, że zaatakuję dziewczynę.
Nie martw się, Duke! Uratuję cię! Dalej! Super Roba Jaru! Zablokuj jego atak!
Tristan! Ocaliłeś mnie!
Ocaliłem, ale próbowałem uratować
To była najpiękniejsza rzecz, jaką dla mnie zrobiono.
I to było zupełnie naumyślnie.
O!
Twój mistrz talii nie żyje, więc kończy się również twoje wirtualne życie i twoje ciało należy do mnie.
Nie! Tristan!
Nie przejmuj się, Serenity. Przeżyłem swoje życie jako zwykła postać drugoplanowa. Służyłem tylko po to, by rzucać bezmyślne uwagi i dowcipne teksty. Ale teraz będę miał szansę umrzeć jak zawsze chciałem. Z piskiem jak dziewczynka. Spaść w otchłań wrzącej lawy, w której spalę się aż do kości. Jeśli to przeżyję, będę prawie nierozpoznawalny, ale jeśli naprawdę umrę, zrobię to jako główny bohater. To zabawne. Zawsze myślałem, że to mój głos dodaje mi supersiły, ale teraz znam prawdę, że to moja miłość do ciebie daje mi supersiły.
O, Duke Devlin zaraz zwymiotuje, ale to ciągle będzie seksowne. Jakoś.
Kocham cię!
Wiem.
Nie! Tristan!
Padam!
Był jedynym mężczyzną, jakiego naprawdę kochałam.
Hej, a co z Duke'em Devlinem?
Pod względem emocjonalnym, nie fizycznym.
O, racja. Może być.
Duke, Serenity, wszystko u was w porządku?
Tristan nie żyje.
A złe wieści?
Hej, Duke, pamiętasz mnie?
Duke Devlin nigdy nie zapomniałby takiego ciałka.
Hamna, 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 hamna.
Nadal bym zaliczył.
Wy ludzie i wasze zachowania godowe, to obrzydliwe!
Nie jestem człowiekiem, jestem pingwinem.
Co?
Znaczy mężczyzną, kobietą, dziewczyną, sexy, sexy nastolatką. Kręcimy pornola.
Pokonamy cię i odzyskamy Tristana!
Łatwiej powiedzieć niż zrobić, szczególnie po tym, jak zamienię się w super giga mecha Nesbitta z własną ścieżką dźwiękową.
Nie, mądry Nesbitt, nie jesteś prawdziwym robotem. Właściwie to dość smutne. W głębi duszy jesteś tylko małym, przerażonym człowiekiem. Co za cyfrowy głuptas!
Tryb muzyczny, dawaj!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk.
Prosto na moją słodką dupcie!
Teraz przywróć sexy, człowieku. Nie dasz rady, ponieważ nie ma nic bardziej seksownego od wielkiego robota o pięściach z napędem rakietowym.
O bez jaj, on przecież nie ma pięści z napędem rakietowym. Cofam, co powiedziałem.
Jak możemy go pokonać? Jest dla nas zbyt potężny!
Serenity, jedynym sposobem, by pokonać robota, jest przyciążenie jego wodów logiki. Musisz go zakłopotać na śmierć.
No dobra, Nesbitt, co było pierwsze, kura czy jajko?
Pięść z napędem rakietowym!
Ale tego nie było w opcji. Cofam, co powiedziałam.
Wiesz, zawsze możemy mu pokazać obrazek z nowym bohaterem Yu-Gi-Oh!
To zdjęcie jest fałszywe!
A.
Doprawdy?
Niestety, blaszaku.
Błąd w obliczeniach. Projekt jest nielogiczny. Nie mogę zrozumieć fryzury.
Cóż, wygląda na to, że ostatni raz widzieliśmy Nesbitta, ale mimo to nie możemy zapomnieć o potwornej stracie, jakiej dziś doświadczyliśmy.
Ta, nigdy nie zapomnimy mojej słodkiej dupci.
A tak, ale jakoś tak bardziej myślałem o Tristanie. No wiesz, tak jakby umarł.
O, racja. Ta, to też było przykre.
Once again without emotion,
The humans are dead, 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 dead.
I sent that bitch a smiley face. Bitches love smiley faces.
Co to za miejsce? Gdzie jestem? Czy to niebo?
Tristanie Taylor, powstań!